Cześć kochani, opowiem dzisiaj Wam o wyjeździe do Kenii i jak możecie sobie to zorganizować. Ja ostatnio byłam tam na dwa tygodnie. Polecam wybrać się właśnie do Nairobi National Park, bo jest to bardzo blisko miasta, więc potrzebujecie tylko dobre auto, najlepiej cztery na cztery z dużą widocznością i pokażę Wam zaraz kilka filmików i zdjęć z mojego doświadczenia.
Zwierzaków, jakich możecie się spodziewać, to jak widać żyrafa, zebry. Dużo macie też bufalos i różnych jeleniowatych, jak impale, gazele, elandy, hartebeest, waterbuck, także warthog, nie pamiętam, to jest taka świnka dzika. Tutaj na przykład mamy nosorożce, będziecie także widzieli hipopotamy, strusie, może się nawet uda Wam zobaczyć, popatrzcie, co tutaj mamy, serwala. Widziałam też leoparda, ale niestety nie udało się nic nagrać. O, tutaj te świnki, ale one to w ogóle wszędzie. Małpki oczywiście. A tutaj wylewam wodę z auta, bo musiałam przejechać przez dosyć wysoką rzekę.
Dobra, przejdziemy naokoło małpy, bo małpa się nie chce ruszyć, pomimo że prawie wjechałam w nią.
Cześć, małpo.
Okej. Następnie możecie sobie także wybrać takie miejsce jak Amboseli, także piękny park i bardzo polecam. E, tutaj, żeby dojechać, to są cztery godziny, więc najlepiej jak zatrzymacie się gdzieś w okolicach na noc. Jeżeli będziecie mieli dobrą pogodę, to będzie dobra widoczność właśnie na Kilimandżaro. Ja mam troszeczkę filmików i zdjęć, więc się podzielę.
Kilimandżaro po zmierzchu. Jak widać, chmury się rozstąpiły. Tutaj mamy bufalos u podnóża Kilimandżaro, a także słonie, które się w błocie kąpią. Następnie hiena, która też coś tam podjada. A tutaj jeszcze historia błotna. Nie chcę na hienę zwalać winy, ale tak mnie to zgubiło, że wjechałam w błoto. Nie zdałam sobie sprawy, że właściwie wjeżdżam w błoto. Myślałam, że tylko troszeczkę w małą kałużę i cały przód miałam zawalony.
Wyjechałam z błota. Proszę, to moja ręka. Po kolano.
Możecie też pojechać w drugim kierunku, na przykład do Nakuru. Nakuru to też jest dobre safari. Tutaj w teorii możecie pojechać naokoło właśnie tego y, jeziora, jednakże tutaj ostatecznie ta trasa górna jest nie do przejechania, więc bardziej polecam, żebyście się skoncentrowali na tych częściach północno-wschodnio-południowych. Jest tam też wodospad w jednym z miejsc, proszę bardzo, tutaj.
I jeszcze wytłumaczę, jak z tym błotem było, bo na szczęście miałam bardzo dobre auto i tak samo z tyłu miałam jeszcze twardą ziemię, na którą mogłam wrócić i po prostu wycofać z tej całej maniany. To w ogóle nie była trasa już od jakiegoś czasu, ale ja oczywiście Chojrak, ponieważ mam dobre auto, co sobie jadę. I no, w, w tym czasie, będąc w tym parku, powiem, zajechałam na taką jakby część tego parku, że od trzech wtedy czy czterech godzin już ludzi nawet nie widziałam. No a tutaj Nakuru i jedziemy dalej.
Teraz tak, jeżeli chodzi o takie dniowe wycieczki, czy nawet nie, na takie powiedzmy półdniowe wycieczki, to możecie pojechać do Centrum Żyrafy i to było bardzo ciekawe doświadczenie dla mnie, ponieważ możecie tam karmić z własnej ręki żyrafy. Także kolejnym miejscem, które jest bardzo ciekawe i ja osobiście y, mam bardzo dobre wspomnienia, to y, Karen Blixen Museum. Jeżeli ktoś z Was ogląda, a może i nie oglądał filmu, to polecam, bo wtedy to, co zobaczycie w tym domu, to także zobaczycie w, w tym filmie, albo vice versa w drugą stronę. Ja spędziłam tam chyba z dwie godziny, ponieważ chłopak, który opowiadał
Robił to z takim zaangażowaniem, że aż chciało się słuchać, tym bardziej, że to było na jeden na jednego.
W Kenii ludzie za dużo nie zarabiają, więc um, taka normalna stawka powiedzmy za godzinę to półtora dolara, można powiedzieć. I więc jeżeli dacie kilka dolarów za taką dwugodzinową prezentację, to um, jeżeli kogoś wesprzecie powiedzmy na dwa dni, no to, to super. Um, no oczywiście na ile tam jesteście w stanie sobie pozwolić. Następnie Bomas of Kenya, także bardzo polecam. Jest to tak naprawdę miejsce, gdzie macie te domki, ale też macie przedstawienie, więc pokażę kilka zaraz filmików, jak to wygląda. Dalej. Ach, no sporo mamy tego, szczerze mówiąc, bo nawet jeżeli pojedziecie sobie do Nairobi National Park, to jest jedno, ale tutaj jest jeszcze coś bardzo ciekawego i to się nazywa e, sanktuarium słoni albo taki żłobek dla słoni, ponieważ wychowują tam słonionka, które później próbują wypuścić na wolność w rejonach Tsavo National Park, ponieważ to jest bardzo duży obszar i właściwie tylko tam e, należy te słoniki wypuszczać, więc e, w tym Nairobi National Park nie zobaczycie słoni jako tako w parku, ale zobaczycie je tutaj, jak pójdziecie i musicie się wcześniej umówić, najlepiej kilka tygodni wcześniej, ponieważ jest naprawdę to dosyć popularne miejsce i wszyscy się zapisują jak szaleni. No i też z dobrego powodu. No, będzie tam też, w zależności, czasami mają też nosorożce albo inne też zwierzaki, więc będziecie mogli dosłownie na wyciągnięcie ręki mieć kontakt z tymi zwierzaczkami, szczególnie bobasami tak zwanymi.
That they have a territory, they feel they're so nine years before it happens, before being reintroduced, especially those that are very shy, those that are not very left alone, or sometimes the baby and the mother are separated from one another, and nobody knows where the other one is.
Um, co tu jeszcze Wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o hikingi czy spacery, to na przykład Ngong Hills jest bardzo fajne. Uff, ja miałam szczęście, nieszczęście takie, że widziałam tam buffalo i pokażę Wam footage z tego, ponieważ to nie, nie było coś, co oczekiwałam.
That cow looks similar to buffalo and I... Oh, it is a buffalo.
Jeżeli chodzi o inne spacery, to jak najbardziej polecam Karura Forest. Zobaczycie tam małpki, no i tam takie powiedzmy drobne zwierzaki. Jest to las w, dosłownie w centrum Nairobi, prawie że. Więc jest to bardzo blisko do miasta i tutaj mm, też możecie z półtora, z dwie godzinki spędzić na spacerku, zrobić sobie taki loop walk, zobaczyć wodospady. No, tylko uważajcie, bo tam potrafi też być ślisko. Jeżeli chodzi o taki mniejszy park i bliżej centrum, to macie Arboretum. I don't know. No i um, powiedzmy tutaj z pół godzinki powiem, tak naprawdę wystarczy, żeby zrobić taki loop. Okej, ale coś, co naprawdę ja uważam, że warto zwiedzić i zobaczyć, to są plantacje herbaty i to są właśnie te obszary, więc gdziekolwiek tak naprawdę pojedziecie, możecie na przykład podjechać do takiego hotelu, zostawić tam auto i pójść na spacer. I właśnie ja tutaj byłam w, na Kimbethu Tea Farm, więc można to chodzić i pomiędzy tymi krzaczkami i, i no, tylko pamiętajcie, że by sobie założyć jakiś kapelusz i, i też mieć coś na ochronę przed słońcem, bo tam po prostu nie ma zacienienia w dużej części. I co jeszcze? A pewnie będzie Was interesowało miejsca takie jak restauracje, ale to naprawdę sobie możecie wygooglować. Jest dużo opcji. E, oczywiście hotele tak samo są opcje, muzea, e, meczety. Jest tutaj tak samo Chinatown, jeżeli Was interesuje chińskie jedzenie. E, więc no powiedzmy sobie tak, jakieś nie jest to duże i w większości to są sklepy, ale dla zainteresowanych jest to powiedzmy opcją. I jeżeli chodzi o shopping malls, to moim ulubionym było i nadal jest Village Market. No, byłam tam niejednokrotnie i powiem, że naprawdę nie poczujecie się jak w Afryce w ogóle. Jest to także taki G G Record, I guess. Możecie pójść na kawkę, możecie zjeść, tam wieczorkami są różne występy, więc muzyczka też będzie w tle. I co jeszcze? I miłego podróżowania!